W wielu projektach może przydać nam się joystick analogowy. Joystick analogowy działa na dwóch osiach. Zmienia napięcie na pinach VRX i VRY w zależności od wychylenia gałki w kierunku danej osi. W pozycji neutralnej wskazuje połowę wartości napięcia. Mamy jeszcze dodatkowy pin, który odpowiada za przycisk chwilowy SW. Podłączmy sobie taki przycisk chwilowy, który akurat tutaj w Wokwi wygląda troszkę inaczej i ma inne ułożenie pinów, niemniej jednak zasada działania jest taka sama. Podłączę oś horyzontalną do pinu A1, a wertykalną do pinu A2. Switch będzie podłączony do pinu numer 2. Na początek zdefiniuję sobie piny wejściowe analogowe. Teraz wewnątrz pętli loop będziemy sobie te wartości wczytywać i wyświetlać w serial monitorze. Tutaj w tym prostym przykładzie użyję delay. Uruchamiamy symulację. Jeżeli czasami pokaże Wam się taki komunikat, to znaczy, że serwery Wokwi są zajęte. Spróbujcie zamknąć to i uruchomić jeszcze raz. Teraz działa już OK. Mamy joystick w pozycji naturalnej, który pokazuje nam połowę wartości, jaką może odczytać nasz przetwornik analogowo-cyfrowy. W przypadku Arduino Nano jest to przetwornik 10-bitowy, dlatego pokazuje wartości od 0 do 1023. Na innych płytkach może być to większy zakres, na przykład na ESP32 będziemy mieć wartości od 0 do 4095. Niemniej jednak tutaj możemy spodziewać się wartości od 0 do 1023. Kiedy teraz wychylę sobie gałkę w lewą stronę, to widzimy 1023 na osi X. Teraz kliknę sobie jeszcze strzałkę w górę, dostajemy maksymalne wartości dla obu osi. Jeżeli kliknę sobie w prawo, zejdę sobie teraz w dół i kliknę jeszcze w dół, gałka przyjmuje pozycję w prawym dolnym rogu, widzimy tutaj wartości minimalne. Tutaj sytuacja jest dosyć wyidealizowana. W prawdziwym fizycznym joysticku, który mam tutaj na biurku, te wartości troszkę się różnią. Przechodzimy do Arduino IDE i wgrywamy kod na płytkę. Dzięki czemu po podpięciu joysticka i wgraniu kodu będziemy obserwować zmiany napięć w serial monitorze. Idąc w lewy dolny róg widzimy, że pokazują nam się wartości bliskie zeru, a idąc w prawy górny róg pokazują nam się maksymalne wartości. Jak widać, te wartości nie są idealnie połową całego zakresu. Tak samo kiedy zejdziemy sobie w lewy dolny róg, to też nie mamy dokładnie zera, tylko około 4-5, ale to jest normalne w przypadku takich sprzętów elektronicznych. Teraz pójdziemy o krok dalej, ponieważ zaczytywane dane jako analog read, które mają wartość od 0 do 1023, często ciężko jest przetwarzać. My chcemy mieć jakiś środek, chcemy mieć wartości ujemne, kiedy wychylimy gałkę w lewo i wartości dodatnie, kiedy wychylimy gałkę w prawo. Więc tutaj najlepiej jest zmapować sobie te dane wejściowe, na przykład na zakres od minus 10 do 10. To zależy, jakie wartości będziecie potrzebować. W podobny sposób robimy z drugą osią Y. Jeżeli teraz wgramy sobie kod, to widzimy, że pokazuje nam się tutaj wartość 0 i minus 1, czyli około 0, 0. Wiadomo, że te urządzenia analogowe nie są takie dokładne, ale tym nie musimy się przejmować. Teraz stworzymy sobie taką funkcjonalność, że do naszego układu dodamy jeszcze diodę LED i za pomocą joysticka będziemy zwiększać i zmniejszać jej jasność. A za pomocą wbudowanego przycisku będziemy ją resetować do zera. Dodajmy sobie definicję pinu dla przycisku.
i dla diody LED. Pamiętajcie, że tutaj będziemy używać PWM, dlatego pin musi taką funkcję obsługiwać. Dodam sobie jeszcze zmienną, która będzie określać jasność diody i przygotuję sobie jeszcze dwie zmienne, które pomogą nam obsłużyć millis w pętli loop. Wydaje mi się, że druga oś nie jest nam tutaj potrzebna, więc to sobie wykomentuję, a to, co jest na dole, wyrzucę. Zdefiniujemy sobie teraz w setupie nasz przycisk, tak aby korzystał z wbudowanego rezystora podciągającego. I teraz tą wartość, którą będziemy sobie zaczytywać, chcemy, żeby to był nasz czynnik zwiększający lub zmniejszający właśnie tą jasność. Więc możemy sobie stworzyć taką inkrementację, że do zmiennej brightness przypisujemy właśnie tą wartość, która może być albo ujemna, albo dodatnia, dzięki czemu wartość będzie się zwiększać lub zmniejszać. Teraz możemy wysyłać sobie tą wartość do diody LED za pomocą analog write. Pamiętajcie, że analog write jest 8-bitowa, przynajmniej w Arduino, czyli powinna przyjmować wartości od 0 do 255, więc tym też musimy się zająć, aby te wartości nie były mniejsze od 0 lub nie były większe od 255. Moglibyśmy dodać sobie takie instrukcje warunkowe przed wywołaniem tej metody, które sprawdzają, że jeżeli jasność będzie większa niż 255, to sprowadzamy ją w dół do maksymalnej wartości i odwrotnie, jeżeli będzie mniejsza niż 0, to sprowadzamy ją do 0. Ten zapis jest oczywiście jak najbardziej w porządku, ale ja proponuję inny. Zamiast tego proponuję użyć metody constrain, dzięki czemu tą zmienną brightness będziemy ograniczać do przedziału od 0 do 255 i po takim ograniczeniu przypisujemy tą wartość z powrotem do tej zmiennej. Zajmuje tylko jedną linię kodu i jest bardzo eleganckie. Teraz jeszcze będziemy chcieli to robić w pewnych odstępach czasu. Dlatego dodajemy funkcjonalność millis, aby ta cała funkcjonalność wykonywała nam się w pewnych odstępach czasu. Tutaj mam ustalone 50 milisekund, może na razie zwiększmy to do 100 milisekund. Wgramy program na płytkę i przetestujemy. Teraz spróbujemy ruszyć joystickiem, widzimy, że jasność nam się zwiększa, powinna dojść do maksymalnej wartości 255, a teraz idziemy sobie w dół i jasność spada do zera. Wszystko już działa, jeszcze dodamy tylko funkcję przycisku. Może zrobimy to na samym końcu. Domyślnie nasz switch ma stan wysoki. Jeżeli wykryjemy stan niski, to wtedy chcemy do naszej zmiennej przypisać wartość 0. Zwiększamy jasność diody, jesteśmy przy maksymalnej wartości, wciskam przycisk i resetujemy. Zwiększamy, resetujemy, zwiększamy, zmniejszamy. Wszystko działa świetnie.